Że jeden błąd przekreśla wszystko i już ona cię nigdy nie będzie chciała. Te i osiemdziesiąt parę innych bzdur rozpisałem w tym kursie, gdzie masz link do niego tutaj na ekranie. Nie daj się, stary, zmanipulować samym sobą i w ogóle cudzymi programami, bo ty cierpisz. Ty nie masz tych relacji, jakie mógłbyś mieć, jakie chciałbyś mieć. Tylko dlatego, że wierzysz w rzeczy, które nie są twoje, bo ktoś ci kiedyś mówił. Rodzice, otoczenie, szkoła, może coś przeczytałeś, może program w telewizji. Może posłuchałeś jakiejś pani psycholog w sukience po kostkach i pierdyliardem koralików na szyi, że mężczyzna powinien być taki, siaki i owaki, choć ona nigdy nie poderwała żadnej kobiety. Posprzątaj głowę, daj sobie szansę. Okay? Dokładanie nowej wiedzy nie zawsze działa. Sprawdź link. Wiesz, wiesz, jakie to jest zajebiste uczucie, kiedy nie musisz udawać, kiedy jesteś totalnie, autentycznie prawdziwym sobą?